Witajcie, z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Paranautical Activity. Jest to gra roguelike stworzona przez studio Code Avarice. Twórcy chcieli tutaj połączyć takie hity jak Doom oraz Quake z grami roguelike jak Binding of Isaac oraz Spelunky. Jak im to wyszło? Myślę, że bardzo przyjemnie. Ja nie grałem sobie w Minecrafta, ponieważ bardzo nie lubię tej gry, ale Paranautical Activity przyciągnęło mnie swoją oprawą graficzną oraz gameplayem. Sprawdźmy, jak to wygląda w praktyce. Na początku rozgrywki czeka nas bardzo niesmaczny dylemat, ponieważ musimy wybrać pomiędzy obrażeniami naszej broni, pomiędzy jej szybkością oraz szybkością poruszania się naszego bohatera i ilością życia, jakie będzie miał na samym początku rozgrywki, ponieważ zależy to od wyboru broni. Biorąc pod uwagę to, że wybiorę sobie strzelbę, będę miał aż 9 punktów do życia. Gdy wybrałbym sobie ten oto magiczny przyrząd, jakim jest kusza o nazwie David Bowie, miałbym tylko 4 punkty życia. Dlatego też wybiorę sobie tą strzelbę, moi drodzy. Dzięki temu będę mógł trochę dłużej przeżyć. Przyznam wam szczerze, że fabuła roguelike w grze, która wygląda jak Minecraft, sprawdza się bardzo przyjemnie. Ja osobiście byłem sceptycznie nastawiony i jest to tak naprawdę moje kolejne podejście do tej gry. Trzecie bądź czwarte, ponieważ na samym początku nie byłem przekonany co do formuły Minecraftowej, co do formuły kwadratów. Niestety nie przyciągają mnie żadne namowy moich znajomych na Minecrafta, nigdy w niego nie zagram, ale formuła roguelike w Paranautical Activity, przyznam wam szczerze, że naprawdę mnie wciągnęła. Gra się przyjemnie, wszystkie te elementy, które w normalnych roguelike'ach możemy zauważyć, są dostępne. Mamy tutaj handlarzy. No, co prawda są to tylko puste pokoje, w których możemy sobie kupić jakieś przedmioty, ale ta zasada jest zachowana. Oczywiście mamy pełno przeciwników, są komnaty z bossami. Mogę sobie nawet rzucać bomby na moich przeciwników. O, tu jest taki duży demon. Zobaczcie, kilka punktów życia on mi niestety zabrał, ale gdzieś tutaj leżało chyba serduszko. W grze mamy bardzo, bardzo przyjemną muzykę, moi drodzy, i jest to jeden z lepszych elementów tej gry. No, poza grafiką, która wygląda naprawdę bardzo przyjemnie. Na środku naszego graficznego interfejsu mamy mapę, dzięki której możemy zobaczyć, w jakim miejscu się aktualnie znajdujemy. W tym zielonym punkcie chyba tutaj będzie jakiś sklep. Zobaczmy, czy możemy sobie w tym momencie coś zakupić. Co tutaj się znajduje? O, z tej strony M14, umiejętność piorun oraz pocałunek śmierci. Niestety nie stać mnie jeszcze na nic z tych rzeczy, dlatego będę musiał zabić jeszcze kilku przeciwników. Aktualnie mam tylko 124 dolary, jest to bardzo mało. W sumie na początku chyba zaczynamy z setką i przez to gra oczekuje od nas, że przejdziemy sobie troszeczkę i dzięki temu będziemy mogli dokupić jakieś przedmioty do naszego ekwipunku, który niestety na początku jest skromny. Jeszcze nie wiem, czy podczas rozgrywki moje postępy będą zapisywane, ponieważ gra jest cholernie trudna, moi drodzy, i naprawdę bardzo ciężko było się przyzwyczaić na początku i w ogóle pokonać kilka pierwszych pokoi. Niestety twórcy zmaksowali poziom ile się da i nawet sami w opisie gry mówią o tym, chwalą się tym nawet. Mam 5 punktów życia, a ten maluch coś nie chce ginąć. O, pięknie, udało się. I gdzieś tutaj chyba jeszcze ktoś na mnie czeka. Czyżby? Tutaj są kolejne pokoje. I zobaczmy. Być może uda mi się, moi drodzy, dojść do pokoju z bossem. Mam taką cichą nadzieję, ponieważ tutaj już połowa życia niestety została mi zabrana. A jeszcze trochę w tym pokoju się podzieje, ponieważ chyba z góry ktoś na mnie rzuca bomby, albo mogę się mylić. Całe szczęście, że w tej ciemnej lokacji przeciwnicy pojawiają się z takim pięknym żółtym rozbłyskiem, dzięki temu mogę ich zauważyć. Kolejne drzwi zostały otwarte. Muzyka naprawdę... Aha, tutaj już byłem, ponieważ to jest początek. Przejdę sobie zatem gdzie indziej. Muzyka naprawdę bardzo wkręca, idealnie tutaj pasuje do klimatu gry. Tutaj już też byłem, zatem pójdziemy sobie prosto. Tam są jeszcze jedne drzwi, ale co tutaj w tej salce mnie czeka? Oczywiście demon musi być i te małe stworki żółte. Zbieramy szybciutko monety. Mam nadzieję, że jeszcze z tego demona kilka tutaj się uda. O, pięknie. Coś mnie atakuje znowu. Co to było? Co to było? Zielony stwór. Rzucę mu bombę. Niestety jeszcze nie zginął. Kolejną bombę. O, pięknie. Ale pechowo mam tylko 2 punkty życia. Co tutaj mnie czeka? Tutaj jest walka z bossem. Tutaj też. Co wybrać?
Pójdę sobie do czerwonych drzwi. Mam nadzieję, moi drodzy, że uda mi się to przetrwać. Zobaczcie, jaka tutaj jest ogromna czaszka. Ona będzie do mnie strzelać tutaj takimi zielonymi nabojami i rzuciła na ziemię jakiegoś pająka, przez co ten pająk mnie niestety zabił. Weźmiemy sobie teraz taki pośredni pistolet. Mam dużo szybkości, w miarę dobrą liczbę żyć, no i dobry damage oraz fire rate. Zacznijmy na nowo. Jak już wspomniałem, za każdym razem mamy zupełnie inne podziemia. I ten pistolet, żebym mógł strzelać, musi się rozgrzać. No i strzela takimi pięknymi zielonymi nabojami. Niestety naprawdę ten dylemat pomiędzy ilością zdrowia a obrażeniami, jakie zadaje moja broń, jest strasznie nieprzyjemny. Za każdym razem zastanawiam się, co tu wybrać, żeby jak najlepiej wypaść, żeby jak najdalej dojść w tej grze, żeby pokonać kilka kolejnych poziomów. I jeszcze jeden mały żółty stworek. I czyżby drzwi się otworzyły? Oczywiście, że tak. Pięknie, idziemy zatem tutaj. I kolejny demon, kolejne dwa zielone otwory. To są chyba, moi drodzy, jakieś teleporty tych potworów. Zupełnie nie wiem, ponieważ nie ma w grze żadnego tutoriala, nie ma kompletnie żadnego wytłumaczenia, co jest czym i wszystkiego musimy się domyśleć sami. Po części dobrze, ale z drugiej strony chciałbym wiedzieć, do czego strzelam i co dlaczego mnie chce zabić, ponieważ tutaj nie wytłumaczyli mi twórcy fabuły. Niestety nie ma żadnej wstawki na początku gry, co jest bardzo dużym minusem jak dla mnie. Przynajmniej w takim The Binding of Isaac oraz Dungeon of Dredmor było coś takiego jak wstawka, kiedy widzieliśmy, co tak naprawdę dzieje się w grze. Niestety, moi drodzy, kolejny raz zostałem zabity. Spróbujmy sobie zrestartować i tym razem wybiorę sobie sierp. Mam nadzieję, że z tym sierpem będzie jakoś lepiej szło. Mogę go dzięki temu rzucać w przeciwników i jak widzicie, wystarczy jeden strzał i oni giną wtedy. Zmieniła się muzyczka oczywiście na taką spokojniejszą, ale powoli będzie się chyba rozgrzewać. Oczywiście, że tak. I ja mam 3 punkty życia i powiem wam szczerze, że nie ratuje mnie to, że mam ten sierp, ponieważ z tym sierpem gra się najtrudniej. O, niestety jeszcze teraz wszedłem do komnaty z bossem i będę musiał jakoś sobie poradzić z tymi oczami.
Mam nadzieję, że uda mi się je pokonać. Za każdym razem, gdy zestrzelimy sobie jedno oko, dzieje się tak, że ono dzieli się na dwoje. I przez to mamy jeszcze bardziej przerąbane, ponieważ gdy mamy dwoje oczu, one strzelają większą ilością pocisków. Nie jest to ani trochę pocieszające, tym bardziej, że mam taką małą ilość życia. Jeszcze nie zabiłem w tej grze żadnego bossa, mam nadzieję, że to mi się uda, ponieważ byłoby to przyjemne zobaczyć, jak jakieś przyjemne przedmioty wypadają dla mojej postaci. Pięknie, pięknie. Teraz mam aż 4 głupie kule strzelające do mojej postaci. I niestety, moi drodzy, jest już tak przerąbane, że pewnie za chwilę zostanę zabity. Oczywiście, że tak. Tak, moi drodzy, wygląda Paranautical Activity. Jest to bardzo przyjemna gra roguelike, którą wam bardzo serdecznie polecam. Dzisiaj dziękuję wam za uwagę, pozdrawiam, cześć!